No. No. Co tu nagrywaj?
Nagrywam cały czas.
Tak? Już nagrywam.
Aha.
Hej, teraz robię właśnie tutaj, szykuję sobie worek do zjeżdżania, bo sanki są połamane. Szykuję sobie worek. Tutaj mam takie stare siano. To jest nasz obornik. Tutaj pod spodem tam się wychowały te moje jeże, stąd wyszły. Wtedy, ile to już jest? To parę lat temu. 3 lata temu. Ach, tak, już może trochę. No. Tukej mu ten sznurek. Styknie to, jak myślisz?
To się usiedzi, no.
Abo jeszcze tam naciść.
Nie wiem.
Tak jak Trump se też ciśnie. Pa. Ja. Ja. Ciekawe, jak to będzie chciało jechać, bo tego śniega nie ma za dużo. O, fajna kićka.
Ten filmik będzie za długi, to go potem przytniesz, nie? Jak tam stosownie będziesz chciała.
Ale to już teraz tych nie mamy. Nie. Nie? Jest fajny. Normalnie idzie na niego. A jak on fajnie ten. <laughs> No, fajny jest worek. Ciekawe, jak właśnie pójdzie. No to dawaj tam.